Kuko na ciebie.
No.
On na ciebie kuko.
Nie bój się.
Się wkurzył. Nie bój się, Karolku.
No ty się nie bój.
Tak są w dół.
Załóż sobie okulary, będziesz lepiej się patrzył.
Może pójdziemy tam do smoka, chodź.
Nie bój się, Karolku, to jest taka miniaturka.
O, patrz, patrz, o, nie bój się.
Zerknij, zerknij.
Chodź tu koło taty.
Nie, poszła. Dawaj jeszcze.
Kto mnie budzi?
Co go boli? Co?
Boisz się, Maćku?
No cholera.
Kto mnie budzi?
Niko!
Kto mnie budzi?
To miała budzić.